Uznanie dla ekipy, nam nie brakuje wiary. Tu każdy robi swoje i nikt nie puszcza pary. Organy oszalały, groziły mej kobiecie. Jak łaskawie się zjawię, to wtedy mnie znajdziecie. Znów Chada na tapecie, ponownie daję słowo. Naprawdę, wiele razy wymykałem się obok. Wciąż z uniesioną głową, cały czas trafiam w sedno. I lecę tu po swoje, nic nie zawdzięczam mediom. To ja narzucam tempo i głośno z was się śmieję. Tak samo robi NASA, Cieleban i Pawełek. Dilerzy i złodzieje, mam ich po swojej stronie. I nikt się nie odwróci, gdy z problemem zadzwonię. Pomału na spokojnie się wiozę skurwysyny. Na szczęście zawsze z fartem.
So easy to give it all up when it gets a little tough. But just hold on, hold on to me. Don't let go of what it was when you know you found the one. Just hold on, hold on to me.
Wchodzimy na level, gdzie nie ma nikogo. Są moi ludzie i nasze logo. Leci to weter, klasyk jak Tekken. Ich rapy na bekę zjadamy jak sznekę, samą jakością. Mamy gadane, bo każdy to raper, nie kurwa na papier, umowa to słowa. Chcemy tu pasji, a nie tylko kaski, tak się odbywa jakości kontrola. Sztywna selekcja, klub elitarny. Nie strzelani z fejsa, czy youtuber party. Paluch to nowy Midas, czego nie nagra platyna. Klasyk jak Torszyn Adidas, za niego kolejny buch. Bez przewózki nad wyraz, taki jak ty chłopaczyna. Grany na wszystkich rewirach, ostatnio o sobie słyszę to znów. Połowę życia na rapie spędziłem, ono od niedawna daje mi hajs. I czułem to zawsze, że jestem wybrańcem i że to nie będzie mój stracony czas. Trochę zajęło ci, żebyś to skumał, rośniemy powoli, bo drzewo tak ma. Dziś mamy tą pewność, na polu fiołków stoimy samotnie jak baobab. Wasze rapy mam na kompie spakowane, folder kosz. Wasze rapy marne kopie, już to wcześniej robił ktoś. Hyper hype, modna papka tylko dla mas. Hyper hype, kontrola jakości niezdana. Wasze rapy mam na kompie spakowane, folder kosz. Wasze rapy marne kopie, już to wcześniej robił ktoś. Hyper hype, modna papka tylko dla mas. Hyper hype, kontrola jakości niezdana.
But just hold on, hold on to me. Don't let go of what it was when you know you found the one. Just hold on, hold on to me.
But just hold on, hold on to me.
Giraffe.
Just hold on, hold on to me.